Jak kupić auto, żeby tego najmniej później żałować? Podam Wam parę drobiazgów, na które warto zwrócić uwagę, żeby później nie pluć sobie w brodę. Pierwszą rzeczą, którą dobrze jest zrobić, to jeśli znajdziemy już odpowiednie ogłoszenie, dzwonimy pod numer z ogłoszenia i pytamy, czy auto jest dostępne. Jeśli sprzedawca powie tak, jest dostępne lub nie, nie jest dostępne, chociaż wtedy już nas to nie będzie interesować, no to bierzemy pod uwagę, że ten sprzedawca jest prywatną osobą i to jest jego jedyne auto. Jeśli powie, o które auto chodzi, no to logiczne jest to, że tych aut posiada trochę więcej i na tym zarabia. Następną rzeczą są szczeliny w aucie. Czyli zwracamy uwagę na szczeliny boczne, na maskę, z przodu najlepiej zwrócić uwagę, czy są równe. Można mniej więcej przyłożyć palec, zobaczyć, czy mały palec wejdzie w jedną szczelinę, drugą nie wejdzie, jaka jest mniej więcej dysproporcja. Kolejną rzeczą jest rok produkcji szyb. Jeśli szyba jest, oczywiście szyby są zmienione, boczne, to jest duże prawdopodobieństwo, że te auto uczestniczyło w jakiejś kolizji. Tu jest, jak widzimy, dwójeczka, czyli auto jest tutaj w tym wypadku z 2012 roku i na wszystkich szybach taka cyferka powinna być. Jeśli chodzi o przednie auto, o przednią szybę, to wiadomo, różnie z tym bywa, mogła się uszkodzić podczas kamyczka jakiegoś. Tak więc ja na przednią szybę nie zwracam uwagi. Następnie zwracamy uwagę na rok produkcji lamp. Zawsze rok produkcji powinien znajdować się na plakietce, która jest od przodu, od boku, z góry. Musimy dokładnie sprawdzić, gdzie ona się znajduje. I musi być podany rok produkcji. Czyli w tym wypadku mniej więcej 2012, no ewentualnie 11. Tu, jak widzimy, jest 27.02.15. Czyli coś tutaj musiało się już dziać i lampa była zmieniona. Kolejna rzecz, zwracam uwagę na śrubki. Czy były odkręcane? Jeśli nie były odkręcane, no to jest duża szansa, że auto nie uczestniczyło w kolizji. Aczkolwiek w tych czasach malują te śrubki, tak więc, ale nie zrobią nigdy to jak fabryka. Tu widać, że te śrubki są obskrobane, ktoś się do nich dobierał. Zwracamy uwagę zarówno na śrubki pod maską, jak też śrubki mocujące drzwi. Widzimy, że również te śrubki tutaj już nie są takie, jak powinny być.
Powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze zainwestować w taki oto czujnik lakieru. On kosztuje około 100 zł, 100-200 w takich granicach, ale powiem Wam szczerze, że może się ta inwestycja zwrócić. Wybieramy pomiar, materiał najpierw, czyli w tym wypadku to jest stal, i przykładamy pomiar i przykładamy do drzwi. Tu jest akurat 170, 180, tak więc bardzo jest możliwe, że tu była położona druga warstwa lakieru. Przeważnie wartości, jakie powinien pokazywać przy oryginalnym lakierze, to jest mniej więcej 70, 160, 170. Widzimy tu 90, 100, czyli drzwi są pewnie po polerce, ale mamy pewność, że te drzwi nie były ponownie malowane. Przykładamy tu z boku i nam pokazuje 1600, czyli szpachelka nam się kłania. Ktoś ten boczek już naprawiał. Kolejną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest przestrzeń bagażnika. Czyli patrzymy mniej więcej, zwracamy uwagę, czy auto nie uczestniczyło w kolizji, czy ktoś nie wjechał w tyłek. Tu patrzymy, że jest naklejka oryginalna. Wygląda, że nikt jej nigdy nie odklejał, nie naklejał ponownie. To jest plastik. Tak więc moim zdaniem nic tutaj z tym tyłem się nie działo. Następną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, są pasy. I tu patrzymy, na każdym pasie powinien być numer. Tu akurat nie widzimy roku produkcji, ale jest tu numerek akurat 34077659, czyli po drugiej stronie pas powinien mieć 660 lub 658, z tego co kojarzę. Patrzymy na drugi pas i zgadza się 34077660, czyli one wyszły w fabryce i tu je zamontowano. Następnie zwracam uwagę na stan auta i na przebieg. Tu akurat jest 196 tysięcy przebiegu. Przyglądamy się guzikom na radiu od panela klimatyzacji panelu, przepraszam. Przyglądamy się gałce, wszystkim guzikom.
Również pedałom, czy... <laughs> Tak, dziwnie, ale to są pedały. Zwracamy uwagę, czy nie są zbytnio wyeksploatowane jak na ten przebieg. Na przyciski od otwierania szyby, na włącznik świateł i na kierownicę. Tu akurat jest kierownica plastikowa, tak więc przy większym przebiegu ona miałaby tutaj wytarcia. Tu moim zdaniem przebieg jest wiarygodny, zresztą potwierdza to książka serwisowa. Ja wiem, łatwo jest zmienić kierownicę, łatwo zmienić guziki, ale nie każdemu się chce i nie każdy to robić. Nie każdy to robi. A logiczne jest to, że przy takim przebiegu no nie może być kierownica wyeksploatowana za bardzo. Następnie rzeczą, którą możemy sami sprawdzić, to jest oczywiście silnik, praca silnika. Odpalamy i słuchamy mniej więcej, jak ten silnik pracuje. Drogą rzeczą tutaj jest dwumas, akurat w tych samochodach, tak więc wciskamy sprzęgło i sprawdzamy, czy nie zmienia się dźwięk przy wciśnięciu, jak i przy wyciśnięciu. Tu widzimy, że dźwięk się nie zmienia, tak więc jest duża szansa, że te sprzęgło nam trochę jeszcze wytrzyma. Warto zwrócić uwagę również na silnik. Oczywiście nie patrzymy tylko na pokrywę, no bo pod tą teraz wygląda wszystko fajnie, ale staramy się tą pokrywę zdjąć. Przeważnie tą pokrywę podciągamy do góry z każdej strony i ona powinna nam się tutaj ładnie wyjąć. Teraz przyglądamy się, czy nie widać żadnych wycieków. Sprawdzamy mniej więcej stan silnika. Tu akurat nie widzimy, nie zauważyliśmy żadnych wycieków, jakichś niepożądanych dźwięków. Tak więc moim zdaniem silnik 1.6 TDI w tym Passacie pracuje bardzo fajnie. Bardzo dobrze jest sprawdzić również auto od spodu, czyli wjechać na kanał i zobaczyć mniej więcej, w jakim stanie znajduje się podwozie. Namawiam Was jednak do sprawdzenia aut w salonie, w tym przypadku Volkswagena. No sami nie zawsze zrobimy to dobrze, ale jeśli mamy do czynienia z autem, które jest warte 10 tysięcy czy 5, to logiczne jest to, że do takiego salonu nie pojedziemy, bo nam się nie będzie to opłacało, a Takie zwykłe czynności możemy sprawdzić sami. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli się podobał, proszę łapkę do góry, zasubskrybować proszę kanał. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.